Witam wszystkie byki bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wyjątkowy rok przed nami. Pluton, planeta transformacji, planeta radykalnych, ekstremalnych zmian, będzie przechodził po dwustu czterdziestu latach do znaku Wodnika i tutaj pozostanie następne dwadzieścia jeden lat. Przejście to będzie dwudziestego pierwszego stycznia. Na moment jeszcze wróci do Koziorożca od drugiego września do dziewiętnastego listopada i zostaje już w tym znaku. Pluton, y, wpływał ostatnie piętnaście lat pozytywnie dla Ciebie. Jeszcze masz do stycznia, do dwudziestego pierwszego stycznia ten czas na załatwienie poważnych spraw, dlatego że Pluton jest energią, jest motorem, jest siłą, jest motywatorem i jest determinacją, że możesz sobie przekształcić to życie tak, jak sobie życzysz. I tutaj bym proponowała wszystkim byczkom, aby przeforsowały, czy też rozpoczęły, czy zainicjowały to, co dla Was jest bardzo ważne. Następnie bowiem będzie ustawiał się w kwadracie, czyli w aspekcie wyzwania i ustawi się na samym szczycie horoskopu, co oznacza, że transformacji będzie podlegać Twoja kariera, Twoja profesja, Twoja sytuacja w domu, ale także status, jak się pokazujesz. Dla wielu z Was jest to taki sygnał, ci, którzy nie są na swojej drodze powołania, będą się szukać, będą przemieniać swoje profesje, może będą wprowadzać jakieś nowinki, może będziecie unowocześniać swoją, swoją profesję, może będziecie uczyć się czegoś nowego, może będziecie pracować nad, nad reorientacją, czy też całkowicie zmieniać swoje profesje, idąc w kierunku tym, aby być wolnym, aby być niezależnym, aby pracować nowocześnie, aby być na fali, aby pracować międzynarodowo. Może niektórzy z Was, ci, którzy jeszcze nie są, będą otwierać własne działalności, inni może będą pracować z internetem, z innymi technologiami w innej formie, a może będą to zawody niekonwencjonalne, czy też o jakichś zupełnie nieznanych mi jeszcze nazwach, gdzie Wy macie się spełnić, gdzie Wy macie się pokazać jako osoba odrębna, e, niezależna, niekonwencjonalna, ale spełniając się przede wszystkim osobiście jako osoba indywidualna, wykorzystując swoje talenty. Kwadrat Plutona będzie dotyczył w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, pierwsze trzy daty Byków z pierwszej dekady. Reszta może na to jeszcze poczekać, dlatego że w zależności od Waszej daty urodzenia ten kwadrat będzie się pojawiał i taki krwa, trwa, kwadrat trwa od dwóch do trzech lat i wymaga dużego nakładu pracy. Może być tak, że w tej profesji pojawią się jakieś sygnały, pojawią się jakieś osoby, które swoim zachowaniem czy też to traktowaniem Ciebie mogą Ci pokazać, że nie jesteś na swojej drodze powołania, pomimo może, że lubisz swoją pracę, że robisz to, co jest dla Ciebie spełnieniem, czy też masz pracę, gdzie zarabiasz odpowiednie pieniądze. Może to otoczenie nie będzie pasowało, może będą zmiany ogólne, czy krajowe, czy w danej Twojej firmie, czy też może globalne, które nie wszystko Ci się spodoba. Jest bowiem kwadrant, że coś zacznie się tutaj pojawiać, co w, w jakimś stopniu pokaże Ci, mm, to nie jest moja profesja, to nie jest mój plac, to nie jest moje miejsce, nie czuję się tutaj dobrze, może ta aura Ci nie będzie odpowiadać, może te prawa, przepisy, może te zmiany, cokolwiek, co by to nie było, jest, że w tym kierunku byki będą się zmieniać, aby wskoczyć na swoją drogę powołania, aby robić to, co robią, a te z Was, które są już na drodze powołania, może będą to przemieniać. Dla wielu z Was może to oznaczać także przeprowadzki bardzo dalekie, nawet do bardzo dalekich krajów, przeprowadzki za granicę. Inne z Was będą budować nowe domy, będą się przeprowadzać, może zakładać rodzinę. Czas jest bardzo długi z tym Plutonem, czyli rozkłada się aż na kolejne dwadzieścia lat. O tym będziemy mówić bardzo długo. Nie skupiałabym się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na tego, na tego Plutona, poza tymi pierwszymi datami, które na pewno miały już sygnał marzec, kwiecień, maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co się będzie zmieniać, dlatego że Pluton powróci na te same pozycje. Dla Was, dla wszystkich byków jest bardzo ważne pierwsze pół roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ Jowisz pozostający w Twoim znaku jeszcze do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego tworzy wyjątkowo przepiękne konstelacje i nigdy więcej, z którymi możesz do końca maja wszystko osiągnąć. Od piętnastego do dwudziestego czwartego kwietnia, a właściwie można powiedzieć przez cały miesiąc, ale przez ten czas od piętnastego do dwudziestego czwartego kwietnia Jowisz w Twoim znaku będzie się łączył z Uranem i jest to wyjątkowa sytuacja raz na osiemdziesiąt cztery lata, ponieważ tak rzadko Uran znajduje się w Twoim znaku, konstelacja szczęścia, spełnienia, spełnienia marzeń, spełnienia życzeń, poprawy sytuacji finansowych. W świecie mogą być to zmiany w tematach finansowych, czy też na przykład w bankach, ale dla Ciebie są to niespodzianki dotyczące Ciebie samego. Może niektóre byki będą brały śluby, może niektóre będą wchodzić w jakieś relacje, w jakieś partnerstwa, może zainwestujesz w coś innego, może wygrasz te pieniądze, może wykonasz coś, co naprawdę Cię uszczęśliwi, może podejmiesz bardzo ważną życiową decyzję związaną z Tobą, z Twoimi pragnieniami, z Twoimi życzeniami, związane także z relacją, z, z relacją. Może właśnie niektórzy postanowią się przeprowadzać, wyjeżdżać, zmieniać pracę, zakładać grupy, zakładać własne działalności, jakkolwiek. Jest to konstelacja szczęścia i jeżeli masz jakieś bardzo ważne tematy, jeżeli masz jakieś plany, które nigdy Ci się nie udało, czy też brakowało Ci sił, czy motywacji, czy chęci, czy energii do stworzenia tego, czy do przeforsowania tego, teraz możesz to zrobić i jest, że cele będą osiągnięte. Od dziewiętnastego do dwudziestego ósmego maja Jowisz ustawia się pozytywnie do Neptuna i z tą konstelacją znowu spełnienia marzeń, spełnienia życzeń, rozwój spirytualny, rozwój e, duchowy, poprawy finansowe, szczęście spadające z nieba. Te osoby z Was, które chcą wyjeżdżać, e, mogą także wyjeżdżać, to mogą być życiowe podróże, to może być poznanie jakiegoś partnera, to może by, to mogą być wyniki, osiągnięcie jakichś bardzo ważnych y, dyplomów, y, sukcesy. Y, jest to taki, y, ta, taka sytuacja, gdzie otrzymujesz honory, gdzie utrzymujesz uznanie za e, trudy, które włożyłeś przez ostatnie laty, ale także rozwój duchowy, rozwój spirytualny wszelkiego rodzaju. Może stworzysz coś wielkiego, może będziesz chciał coś napisać, może będziesz chciał się pokazać, może właśnie będzie to jakaś inspiracja, jakaś myśl, która przyniesie Ci zabezpieczenia na długie, długie lata. To Jowisz, Jowisz powróci tutaj po trzynastu latach, a Uran jeszcze pozostanie do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, następnie dopiero za osiemdziesiąt cztery lata, czyli to jest wyjątkowa konstelacja szczęścia i życzę Wam naprawdę, aby z tą konstelacją spełniły się Wasze marzenia, szczególnie jeżeli to jest w Waszym znaku. Od trzydziestego maja do siódmego czerwca Jowisz ustawia się w trygonie do Plutona. Pluton będzie wtedy w wodniku, ale z Jowiszem w trygonie do, do Plutona, czyli ponad siedem dni możesz wszystko przeforsować. Chodzi o pracę, szczęście w pracy, szczęście w profesji, zakładanie własnych, własnych działalności, zdobycie celów, poprawę sytuacji finansowych, siła wewnętrzna, respekt, ale także aspekt szczęścia i aspekt bogactwa. Także byczki, zaplanujcie sobie Wszystko, co nigdy, nawet bym powiedziała w życiu, nawet Wam się nie udało, teraz możecie to do siódmego czerwca naprawdę osiągnąć, czyli powtarzam te daty od piętnastego do dwudziestego czwartego kwietnia, od dziewiętnastego do dwudziestego ósmego maja, od trzydziestego maja do siódmego czerwca. Ten kwiecień zaznaczyłabym sobie bardzo ważny, ponieważ z konstelacją Jowisz w koniunkcji do Urana może się także zmienić dużo w bankach, to już mówiłam w poprzednim, w poprzednim wideo. Te pieniądze, czy te bogactwa, czy to, co tutaj wpadnie Ci teraz do rąk, na pewno bym nie trzymała na przykład w banku, dlatego że ta konstelacja mówi o zmianach, zmianach finansowych w świecie, że będzie się bardzo zmieniało, że będzie się modernizowało, nazwę to, a Ty możesz w tym czasie naprawdę bardzo, bardzo dużo zdobyć i takich konstelacji nie, nie przeżyjesz już nigdy więcej, czyli wykorzystaj ten naprawdę szczęśliwy czas. Bowiem dwudziestego szóstego maja Jowisz przechodzi do znaku Bliźniąt, opuszcza Twój znak. Mam nadzieję, że to był wspaniały czas z tym Jowiszem, że zabezpieczyłeś się, że może zrobiłeś jakieś dyplomy, może nauczyłeś się czegoś nowego, może poznałeś nowych ludzi, może zadbałeś o siebie, może ekspansją tutaj wystrzeliłeś do góry. Teraz należy to szczęście zabezpieczyć, ponieważ Jowisz przechodzący do znaku Bliźniąt dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego pozostanie do dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego i tutaj czuję się tak sobie. To Jowisz w znaku Bliźniąt różni się od Jowisza w znaku Byka, czyli w Twoim znaku, tym, że to szczęście niestety nie będzie tutaj stałe, że może przyjść na bardzo krótko, a można także to szczęście nie zauważyć lub w ogóle przegapić, że to szczęście nam ucieknie. Jowisz, ustawiając się przed Tobą, wchodzi w dom finansowy i tutaj będzie trzeba uważać, bo bliźniak, czyli już wiemy bliźnięta dwa, raz tak, raz tak, raz siak, ten jeden bliźniak mówi tak, ten tak. Chodzi o pieniądze, chodzi o zabezpieczenia, chodzi o wykorzystanie Twoich talentów. Kto z Was teraz będzie zarabiał pieniądze, na przykład w komunikacji, przez internet, przez pisanie, mówienie, przekazywanie wiedzy, przekazywanie informacji, czy też wszystko, co jest związane z wiedzą, z handlem, przedszkola, nauka, szkoły, nazwę to komunikacją, czy też handlem także w internecie, czy przekazem wiedzy, informacji, może tutaj naprawdę zarobić, ale nie ryzykowałabym w tym czasie, jak te pierwsze pół roku możesz tutaj naprawdę duże sumki zebrać finansowo, tak od dwudziestego szóstego maja do dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego na pewno bym nie ryzykowała, na pewno bym nie inwestowała w coś, co nie znam, na pewno bym patrzała na propozycje, jeżeli przyjdą jakieś bardzo ważne, wartościowe propozycje, także finansowe, trzeba szybko reagować, szybko to, to szczęście łapać, ale też zabezpieczać. Ty to umiesz, ty to znasz i na pewno sobie y, poradzisz. <clears throat> Saturn pozostaje w znaku Ryb i sta-, Saturn stoi pozytywnie, y, dla Ciebie, zabezpiecza Cię, pomaga wdrażać Twoje marzenia w życie. Bardzo dobry czas na współpracę i kooperację z grupą. Bardzo dobry czas na tworzenie czegoś nowego, nawet jeżeli nie masz tej struktury, ponieważ on będzie zabezpieczał te Twoje marzenia, nawet te marzenia, które kiedyś gdzieś były w wyobraźni, teraz będą wdrażane w życie. Bardzo dobry czas do wychodzenia do internetu, do zakładania stron, y, internetowych, na przekaz wiedzy, przekaz informacji, na pracę online wszelkiego rodzaju, na prace, które są związane z pomaganiem innym, na robienie psychologii, psychoterapii, czy nauczenie się, czy praca z tymi tematami, czy kto pomaga na przykład innym, e, w jakiś różny sposób, pomaga w uzdrawianiu, nazwę to, duszy i ciała. Możesz mieć tutaj ogromne, e, powodzenie. I tutaj także znajduje się Neptun i z tym Neptunem nie tylko wzrasta Twoja świadomość, wzra-, rozwój spirytualny, ale także, że swoim, e, uczuciem, swoją empatią wyczuwasz, e, tutaj otoczenie. Jest też, że jeżeli chodzi o respekt, czy też, e, pomoc ze strony grupy, ze strony przyjaciół, ze strony jakichś osób, które są na wysokich stanowiskach, możesz do początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, em, liczyć na pomoc. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń i także wykorzystaj ten czas. Od czternastego do osiemnastego sierpnia już bardzo trudny aspekt, czyli to, e, druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego czwartego już nie jest taka, e, ciekawa. Jowisz ustawia się w kwadracie do Saturna i tutaj bym uważała przede wszystkim na pieniądze. Nie inwestować w coś, co ktoś Ci tutaj zaproponuje, nie inwestować w coś, czego nie znasz, nie słuchać innych, nie słuchać namów, bo można tutaj na, naprawdę stracić pieniądze. Jest to aspekt straty, zakończenia, czy też w świecie może pojawić się stagnacja gospodarcza, ale dobra, w świecie to, co się dzieje na zewnątrz, nie musi się dziać w, w Twoim życiu. Ty, pamiętaj, odpowiadasz za siebie swoimi decyzjami, swoim, swoimi wyborami na to, jak Ty żyjesz, jak Ty kreujesz, co Ty wybierasz. I teraz jest bardzo dobry czas, czyli to pierwsze pół roku, jak wykorzystasz, to, y, nie ma tutaj żadnego zagrożenia.
Merkury będzie w biegu wstecznym w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w znakach ognia i trudnym aspektem będzie tylko, jeżeli będzie w znaku lwa, czyli w kwadracie, będzie chodziło o miesiąc sierpień i tutaj bym uważała na inwestycje związane z domem, czy też może jakieś tematy z dzieckiem, wyprowadzanie dziecka, przyprowadzanie, chcesz zmienić dom, chcesz przeprowadzić, chcesz sprzedać dom, kupić mieszkanie lub sprzedać mieszkanie, kupić dom. Nie robimy to wtedy, bo można tutaj z tym kwadratem za szybko, tak, za hojnie, ale też można, że po prostu można za dużo wydać pieniędzy, czy też mieć za hojną, za hojną rękę. Czas na miłość, czas na poprawy finansowe, bardzo dobre fazy na zapoznanie kogoś, na wejście w relacje, na wejście w partnerstwa, więcej zabawy, więcej przyjemności i radości od dwudziestego trzeciego stycznia już do szesnastego lutego. Może będziesz tutaj wyjeżdżał, może będziesz się uczył, może jakieś wyjazdy za granicę, może załatwienie bardzo jakichś spraw y, ważnych dla Ciebie sądowych, urzędowych, czy otrzymanie bardzo ważnych dyplomów. Następnie od jedenastego marca do piątego kwietnia znowu spełnianie marzeń, spełnianie życzeń, szczęście spadające z nieba. Wenus przechodzi do Twojego znaku od dwudziestego dziewiątego kwietnia do dwudziestego trzeciego maja. Poprawy w, na, na sobie, może zadbasz więcej o siebie, poznanie kogoś nowego, wyjazdy, więcej radości, więcej przyjemności, poprawy sytuacji finansowych. Następnie poprawy sytuacji finansowych od siedemnastego czerwca do jedenastego, do jedenastego lipca. Tutaj także byłoby z komunikacji, z przekazu wiedzy, przekazu informacji. Może bardzo dobry czas także na zakładanie na przykład stron internetowych czy prac online, czy na przykład handel wszelkiego rodzaju. Następnie od piątego sierpnia do dwudziestego trzeciego sierpnia i znowu od jedenastego listopada do siódmego grudnia, czyli naprawdę bardzo dużo tutaj czasu takiego, że te poprawy sytuacji finansowych, ale także zadowolenie, szczęście, spokój, radość, zabezpieczenie, ale także dużo inspiracji, dużo tematów kreatywności. Myślę, że ten Pluton ustawiający się w kwadracie pozwoli także, pomimo że to jest kwadrat, tak, że mogą być sytuacje, których się nie spodziewasz, także jakieś przeznaczeniowe, ale te konstelacje wskazują na to, że byki będą zainspirowane, że będą się spełniać, że będą szukać siebie, że będą szukały swojej drogi powołania, żeby odnaleźć te swoje cele życiowe i jest na pewno, że te pierwsze dekady no, będą nad tym pracować. Więcej siły, więcej mocy, więcej determinacji, poprawy sytuacji zdrowia w miesiącach od czwartego stycznia do trzynastego lutego, bardzo dobry czas, Mars będzie w wywyższeniu. Następnie od dwudziestego trzeciego marca do trzydziestego kwietnia Mars przechodzi do Twojego znaku od dziewiątego czerwca do dwudziestego lipca. Tutaj tryskasz po prostu zdrowiem, działaniami, ale także zabezpieczasz się i od czwartego września do czwartego listopada uważać trzeba będzie, jak Mars, planeta energii, planeta działania, przejdzie do znaku Lwa, ponieważ będzie także w biegu wstecznym, czyli od czwartego listopada do początku roku, do pierwszej połowy stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego i tutaj trzeba będzie uważać, tak? Mars w biegu wstecznym może być właśnie spadek energii, zabranie energii, strata energii, czy też, że zajmiesz się czymś, tutaj jest fokus niestety, że będzie fokus na dom, co zabiera Twoją energię, że zainwestujesz w coś czy w kogoś za dużo energii, bo można tą energię stracić, czyli myślałabym więcej o sobie. Zaćmienia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym odbywają się na osi Baran-Waga i są to bardzo ważne zaćmienia, które zmieniają bardzo dużo w naszym życiu, ponieważ są to znaki kardynalne, kierujące, sterujące i u Ciebie, w którą stronę masz iść, jest ten baran, czyli znajdują się za, za Tobą. Nie będą to już takie zaćmienia jak w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Węzły karmiczne opuściły, <clears throat> przepraszam, Twój znak, czyli że będzie lżej, ale fokus jest na Twój rozwój, na zadbanie o siebie, na zadbanie o swój dzień codzienny, może zadbanie o swoje zdrowie. Może będziesz się czegoś uczył, może będziesz wyjeżdżał, może będziesz więcej w innej formie pracował i y, robił więcej przerw, może będziesz na przykład trenował coś nowego, może będziesz medytował, może będziesz się rozwijał spirytualnie, może będziesz się uczył czegoś, no może na przykład astrologii czy pracy o energii. Może zmienisz swoje żywienie, ale także ten węzeł karmiczny w znaku barana mówi o tym, że pewne tematy trzeba pożegnać, trzeba wyrzucić, aby przygotować się na nowe drogi, aby przygotować się do nowego, ponieważ do nowego będziesz się przygotowywał, jak Saturn i Neptun połączą się w znaku barana, a to będzie wiosna dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego. Saturn wchodzi na moment do znaku barana i później znowu wraca, ale do tego czasu, do wiosny dwa tysiące dwudziestego szóstego masz tego Saturna po swojej stronie. Pierwsze bardzo silne zaćmienie ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, totalne zaćmienie Słońca w Baranie. Tutaj trzeba będzie uważać, po, ponieważ Mars stoi na Saturnie i nie ryzykować. drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego pierścieniowe zaćmienie Słońca w znaku Wagi i ponieważ Merkury jest w kwadracie do Marsa, uwaga właśnie na dzień codzienny, temat pracy, znowu ten temat pracy, organizacji dnia codziennego, a może u niektórych byczków wyjazdy, czy też nawet przeprowadzki. Dużo tych przeprowadzek tutaj u Was widzę. I dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego częściowe zaćmienie Księżyca w znaku Wagi, niespodzianki <clears throat> wszelkiego rodzaju w miłości, ale Wenus leci niestety na, na Saturna i tu może chodzić o jakieś po-, pożegnanie. To pożegnanie by było może ze strony grup, ze strony przyjaciół, coś tu się będzie zakańczało i następnie węzły karmiczne będą przechodzić na oś Ryby Panna, nowe zaćmienia, pierwsze nowe zaćmienie osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dla Ciebie te zaćmienia na osi Ryby Panna są w pozytywnym aspekcie i będą do końca roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Nowe szanse, nowe możliwości, nowi ludzie, nowi, yy, nowi przyjaciele, w którą stronę będziemy mieli iść, jest znak ryb i tutaj spełniasz swoje marzenia, życzenia, jesteś w fajnym otoczeniu. To za-, zaćmienie, y, to jest pełnia, jest zakończenie jakieś w pozytywnym aspekcie, ponieważ ten Neptun stoi w pozytywnym, no jest taki czas odkrycia może, y, prawdy, a może właśnie podczas tego dnia będzie jakaś myśl, będzie jakaś inspiracja, będzie jakaś idea, gdzie Ty będziesz mógł wreszcie się spełnić. Kochane byki, życzę Wam wspaniałego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Konstelacje są wyjątkowe, bardzo intensywnie, gdzie możesz się spełnić i fokus teraz jest na Ciebie. Ty masz szansę dokonać tego, czego nigdy w życiu nie dokonałeś. Powodzenia. Zapraszam do porad, ponieważ prognoza jest ogólna dla wszystkich spod znaku byka. Kto chce prognozę dokładną na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, do której potrzebuje datę, godzinę i miejsce urodzenia, zapraszam do rozmowy. Informacje znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com. Wszystkiego dobrego w nowym roku.